Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały, wolę odwieczną spełniłeś, ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czeka. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu.
Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją.
Przez pokorę Twoją, przez miłość Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się wyznił Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Dzień trzeci. Jezus spowity w pieluszki. Wyobraź sobie, że patrzysz, jak Maryja, wydawszy na świat Syna swego, bierze go z uszanowaniem na ręce. Najpierw oddaje mu cześć jako Bogu swojemu, a potem spowija w pieluszki. A to samo i Kościół Święty śpiewa. Członki pieluszkami owinięte dziewica matka obwiązuje.
I otóż Dzieciątko Jezus posłuszne podaje rączęta i nóżki i spokojnie daje się spowić. Rozważaj, jak za każdym razem, gdy Przenajświętsze Dzieciątko bywało spowijane, myślało o powrozach, które miały je krępować w Ogrójcu. To znowu o tych, którymi miano je uwiązać u słupa do ubiczowania, o gwoździach, które miały je rozpiąć na drzewie krzyżowym. I że z tą myślą chętnie dawało się wiązać pieluszkami, ażeby dusze nasze rozwiązać z okowów piekielnych. Jezus, silnie skrępowany pieluszkami, zwraca się do nas i wzywa, ażebyśmy jak najściślej łączyli się z Nim więzami Jego miłości. A zwracając się do swego Ojca Niebieskiego, mówi do Niego: Ojcze mój, ludzie nadużyli swojej wolności i podniósłszy bunt przeciw Tobie, stali się niewolnikami grzechu. Dla naprawienia szkody, którą sobie wyrządzili, chcę być uwięzionym w tych pieluszkach. Tak skrępowany składam Ci w ofierze wolność moją, żeby człowiek wyzwolonym został z niewoli szatańskiej. Poddaję się tym więzom. Drogimi są one dla mnie i tym droższymi, że są zapowiedzią powrozów, na skrępowanie którymi kiedyś zaofiaruję się, żeby być zawiedzionym na śmierć za zbawienie ludzi. Więzy Jego, uwiązanie zbawienne. Pieluszki Jezusowe były zbawiennymi bandażami mającymi uleczyć rany dusz naszych. A więc Ty chciałeś, o Jezu mój, żeby Cię skrępowano pieluszkami dla miłości mojej. O miłości, woła święty Wawrzyniec Justynianin, jak silnymi są więzy Twoje, kiedy Bóg mógł być nimi skrępowany. O miłości boska, Ty jedna mogłaś Boga uczynić więźniem, a ja, Jezu mój, nie dam się związać miłością Twoją? Czyż odważę się znowu zerwać Twoje miłe i drogie więzy? I dlaczego? Żeby stać się niewolnikiem piekła?
Panie, Ty związany w tym żłóbku z miłości ku mnie, a więc ja chcę być związany z Tobą. Pewna święta mawiała, że pieluszkami, w które powinniśmy być spowici, jest mocne postanowienie silnego zjednoczenia się naszego z Bogiem więzami miłości, odrywając obok tego przywiązania nasze od wszystkiego, co nie jest Bogiem. I w tym to celu Zbawiciel dozwala jakby krępować się i spowijać w przenajświętszym sakramencie ołtarza pod postaciami chleba i wina, ażeby i przez to skłonić dusze nasze, które tak niezmiernie miłuje, do stania się więźniami Jego miłości. Modlitwy i postanowienia. O moje najdroższe Dzieciątko Jezus, jakżeż ja mógłbym obawiać się kar Twoich, kiedy oto widzę Cię skrępowanego pieluszkami i, że tak powiem, pozbawionego możności podniesienia rąk Twoich na karanie mnie niegodnego. Ty przez te więzy chcesz dać mi do zrozumienia, że jeśli wydobędę się z niewoli moich namiętności i przywiążę się do Ciebie, nie będziesz mnie karał. To też, o Jezu mój, ja chcę się poprawić. Żałuję z całej duszy, że się od Ciebie odłączałem, nadużywając na szkodę moją wolność, którą mnie obdarzyłeś. Ty mi ofiarujesz wolność o wiele milszą, bo wolność mającą zerwać więzy nałożone na mnie przez piekło i zaliczającą mnie do dzieci Bożych. Tyś dał się uwięzić w te pieluszki z miłości ku mnie. Ja nawzajem chcę być więźniem Twojej niezmiernej miłości.
O błogosławione więzy, o boskie zadatki zbawienia, które związujecie duszę z jej Bogiem, skrępujcież i moje biedne serce, lecz skrępujcie tak silnie, żeby mi się stało niepodobieństwem odłączenie się od tego najwyższego dobra. Jezu mój, kocham Cię, przywiązuję się do Ciebie, oddaję Ci całe serce moje i całą wolę moją. Nie chcę już odtąd odłączać się od Ciebie, najdroższy mój Panie. O Zbawco mój, który dla wypłacenia długów moich nie dość, że dozwalasz przy Najświętszej Matce Twojej krępować Cię pieluszkami, ale który chciałeś jeszcze, żeby kaci krępowali Cię jak winowajcę i tak wodzili po ulicach Jerozolimy dla zaprowadzenia na śmierć, jak niewinnego baranka. Ty, Panie mój, któryś dał przybić się do krzyża i nie schodzisz z niego aż po śmierci, nie dozwalaj, żebym kiedy odłączył się od Ciebie i żebym miał być pozbawionym łaski Twojej i Twojej miłości. O Maryjo Przenajświętsza, Ty, któraś krępowała pieluszkami niewinnego Syna Twego, skrępuj i mnie, nędznego grzesznika. Przywiąż mnie do Jezusa tak, żeby mi już było niepodobieństwem odejść od nóg Jego. Niech żyję i umieram uwiązany do stóp Jego, ażebym kiedyś dostąpił szczęścia przebywania w tej błogosławionej ojczyźnie, w której nie będę już ani obawiał się, ani mógł odłączyć się od Jego świętej miłości.
Pójdź do Jezusa, wszystko stworzenie, Jego oblicze Oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o dusze, obmyte we łzach pokucie skrusze, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzeszo wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.